Chodź porozmawiać na spokojnie, propaguję. Wytłumaczyć się da wszystko, na chamstwo z góry pluję. Są różni ludzie i różne sytuacje. Bardzo łatwo tutaj o interakcję. Mam rację? A ty trzymaj się swojego. Posłuchaj zdania innych i przyjmij kolejnego. Pokaż swoje ja, nie wstydź odkryć swej osoby. Swoją myślą nie zrobisz nikomu większej szkody. Idź do przodu, przeszkodę weź ze sobą. Niech będzie doświadczenie życiową zapomogą, prawdziwą szkołą przetrwania między ludźmi, lecz do motywowania szybko tutaj wróćmy. Każdy jest inny, ty jeszcze bardziej? Podobnych ludzi spotkać można dzisiaj rzadziej. A więc brnij przez inność swą innością. Nawet nie zobaczysz, kiedy staną się jednością. Prawdziwą wartością tolerancję nawołuje. Ludzie dla ludzi, tak powinno być, wykrzykuje. Konwersacja kluczem do umysłu ludzkiego. Rozmowa? Przecież nie ma nic prostszego. Prawdziwą wartością tolerancję nawołuje. Ludzie dla ludzi, tak powinno być, wykrzykuje. Konwersacja kluczem do umysłu ludzkiego. Rozmowa? Przecież nie ma nic prostszego.
Walcz z całych sił, walcz o swoje imię, wartości i marzenia, nasza brudna rzeczywistość, której nic się nie zmienia. Możesz to zmienić, musisz rozmienić, uwierz siebie, proste. Dla wielu to trudne, czekają na innych zamiast zabrać się do pracy, to nie dziwne. Strach wyśmiania zrozum człowiek, wiem po sobie, też się bałem, zamulałem, ZWR poznałem, dali wiarę w siebie, ogarnęli, przygarnęli, me marzenia się spełniają i wartości rozwijają, mówiąc krótko, walcz o swoje. Rób co chcesz i nie przejmuj się innymi. Rób co chcesz i nie przejmuj się innymi. Rób co chcesz i nie przejmuj się innymi. Nie, nie przejmuj się innymi.
Ty wiesz, że trzeba wierzyć, bo ja wiem, że trzeba. Narzekanie i nic nie robienie nic ci tutaj nie da. Obierz cel, wstań, rusz głową i pędź z pomysłem w świat. Życie nic ci nie da, od życia trzeba brać. Znaleźć ten klucz do właściwych bram. Ja znalazłem RAP, ZWR, sprawdź mnie. Mam cel, mam pomysł, ty też możesz mieć, tylko trzeba chcieć. Więc rusz się, bo czas upływa i twe marzenia ze sobą porywa. Moje motto POW, Pewność, odwaga, waleczność jest tu, więc staram się, nie tracę tchu. Robię to z miłości do tych nut i nakładania na nich słów. To jest mój stół, moje karty. Nie robię tego tak jak niektórzy na żarty. Teraz idę swoją drogą, jestem na początku, lecz wierzę, że trening uczyni mistrzem mnie, tak jak i może ciebie. Tylko musisz być swoich wartości pewien i znaleźć swój prywatny Eden. Życzę powodzenia, jestem Sosna i nic się nie zmienia. To jest nasz rap poemat, dziękuję, do widzenia.
Do widzenia.